Cześć siemanko, jestem Lisek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Oczywiście przed odcinkiem zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem i komentarz, a my lecimy z odcinkiem. Oczywiście z naszej ulubionej, z waszej, znaczy z naszej wspólnej ulubionej serii Euro Truck Simulator 2. No. Dzisiaj lecimy oczywiście z Pragi, czyli z serca Czech, a lecimy dzisiaj aż do Linz. Lecimy dzisiaj do Austrii, robimy sobie traskę 275 km. Sobie zrobimy dzisiaj traskę. Taka akurat nam fajna wypadła, że lecimy teraz do kolejnego kraju. No i co? Pod ostatnim odcinkiem zostawiliście komentarze. Tak, oczywiście. No chciałem, aby nie było nudno na filmach. Zostawialiście pytanka oczywiście. No i na nie sobie w dzisiejszym odcinku odpowiemy, bo ich było trochę. Chyba z 5. Dokładnie 5 ich było. Mam taką małą ściągę, na której będę se patrzał i odpowiadał na pytanka oraz je czytał. Ale to sobie za chwilę będziemy na nie odpowiadać, tylko sobie wyjedziemy tutaj na jakąś prostszą drogę i będziemy na nie odpowiadać. No. I możemy w sumie zacząć. I pierwsze pytanie, jakie tutaj zostało zadane, to jest: niech wrócą odcinki częściej. Oczywiście odcinki wrócą częściej. Też właśnie chcę, aby te odcinki oczywiście na moim kanale były częściej, aby były bardziej regularne niż były dotychczas, czyli odstęp czasu do 2 tygodni był tam 2-3 tygodnie był odstęp czasu, co nawet pokazują ostatnie 2 miesiące, gdzie w ostatnich 2 miesiącach no filmu chyba było z 4 czy 5, więc bardzo mało i tak będę starał się o no, żeby po prostu tych odstępów czasu było jak najmniej. No też na to pracuję, żeby odcinków, no sami wiecie, było o wiele więcej, a nie tak do tej pory było. Więc no będę robić te filmy częściej, będę się starać. No więc myślę, że na pierwsze pytanko odpowiedziałem i już wszystko wiemy na ten temat. Teraz pytanko numer 2. Kiedy odcinek z konwoju jakiegoś? Konwój będzie. Tylko tak jak mówiłem, ja o ile dobrze pamiętam i moja pamięć mnie nie zawodzi, mówiłem, że w przyszłości będą, pewnie niedalekiej, tylko po prostu na razie chcę uzbierać pieniążki na to, aby ulepszyć moją ciężarówkę obecną.
Żeby no <clears throat> miała no lepszy silnik i w ogóle no lepiej po prostu ją ulepszyć na lepsze transporty i wtedy będziemy robili konwój, ale myślę, że to tak miesiąc, dwa max i będą jakieś konwoje tworzone, będę tworzył. Więc no niedaleka to jest przyszłość, no góra 2 miesiące. Tak mi się wydaje. Lecimy do następnego pytania. Jakim jest, jakie miasto najbardziej Ci się podoba? No, pytanie powiem, że ciekawe nawet. Moim w sumie takim ulubionym miastem, nie mam jakiegoś ulubionego miasta, ale jakbym miał strzelać, to w sumie albo Madryt, albo Rzym. No, coś w tym stylu. Te dwa miasta w sumie mi się podobają. Jeszcze Neapol. Neapol też jest fajnym miastem, mi się podoba. Ale tak to nie mam bliżej określonego miasta, jakie faktycznie bym chciał odwiedzić, pojechać do niego. Więc no, mogę zostać przy tych trzech miastach najbardziej. A jeżeli z tych trzech miast miałbym typować jakie, to mi się wydaje, że Rzym. No i z tym pytaniem wiąże się teraz podobne pytanie, jakim jest, po jakim kraju najbardziej lubisz jeździć? No, podobne pytanie. Najbardziej Włochy. Najbardziej przyjemnie mi się jeździ po Włoszech. No, z tego powodu, że no, lubię Włochy. Włochy są moim ulubionym krajem. Po prostu po Włochach mi się jeździ najlepiej. No, też sam patrząc, jakie Włochy mają fajne, ładne widoki i właśnie krajobraz stworzony i w ogóle w prawdziwym życiu jakie też mają fajne widoki. Więc właśnie Włochy są takim moim najbardziej ulubionym krajem, po którym lubię jeździć. I ostatnie pytanie, jakie mamy. Czy przechodziłeś szkołę jazdy? No, przechodziłem tylko pierwszy ten rozdział, etap. Ale dalej nie przechodziłem, bo powiem wam, że szkoła jazdy, no sami wiecie, każdy kto śledzi Euro Trucka, gra w Euro Trucka, wie, że szkoła jazdy została wypuszczona stosunkowo niedawno. W tym roku jakoś chyba, czy w tamtym roku jakoś pod koniec, no jakoś tak. W ciągu tam chyba paru miesięcy wstecz. No i ogólnie ja przez to, że już w Euro Trucka jeżdżę blisko 5 lat, minus jeden rok, przez to, że nie miałem komputera i nie miałem jak grać, więc 4 lata jeździłem.
No to ta szkoła jazdy mnie trochę wkurza, szczerze mówiąc, bo wiem, jak się poruszać po, wiecie, po mapach Eurotrucka, jak cofać i jak w ogóle ogarniam już tutaj, no sami wiecie, dużo rzeczy. Może jakaś mało odłam części powierzenia, ale no niech sobie mówią tam, jak uważają, ale no ja jeździć potrafię i mnie bardzo wkurza, że ja robię szkołę jazdy i mówią mi, że zrób to, to jak ja tego, wiecie, używam już od długiego, długiego czasu. Więc no na razie nie przechodziłem jeszcze szkoły jazdy, ale możliwe, że przejdę kiedyś. W przyszłości może uda mi się w całości przejść właśnie szkołę jazdy. I z tego, co tu widzę, to na wszystkie pytanka sobie odpowiedzieliśmy. I nie ma już innych pytań. Więc dziękuję za zadane pytania. Możecie oczywiście pytać do następnych, pod tym filmem, do następnych odcinków. Oczywiście, bo tak sami widzicie, możecie dowiedzieć się różnych rzeczy, różnych ciekawych rzeczy o mnie, o serii w ogóle. Tak widzieliście, mieliście takie fajne pytania, więc jak najchętniej możecie zadawać je w komentarzach. Ja na nie wszystkie odpowiem i postaram się odpowiedzieć. Więc komentarze zostawię dla was. Jeszcze tak mówiąc właśnie o tych filmach, tak wracając do tych pierwszych pytań. Właśnie. No, filmy teraz robię w krótszym odstępie czasu, no pomiędzy tym filmem, który teraz oglądacie, który pewnie wypuszczę albo w piątek, albo w sobotę. To jest tylko i wyłącznie tydzień odstępu czasu od poprzedniego filmu. Więc no, robię jakiś postęp, tak, w powrocie do tej regularności. Więc nie ma najgorzej. I właśnie postaram się, no bo trochę mogę tak powiedzieć, no przyznam się, trochę zaniedbałem widzów, was, moi drodzy. Trochę zaniedbałem właśnie YouTube'a. Ale odbudowywuję to i jest całkiem dobrze, naprawdę spoko. Więc co mogę powiedzieć? Teraz może być tylko lepiej i będę właśnie na pewno po weekendzie też będzie film. Najpewniej. Albo nagram sobie gdzieś w weekend, jak będę mógł, filmy na zapas.
Więc żeby po prostu te filmy były, tak? Że na przykład żeby nie zostawiać was z niczym znowu na kolejny tydzień, dwa. O ile wiecie, znów nie dotrzymam słowa i znowu będzie musicie kurde, nie umiem się wysłowić, nie umiem skleić zdania, przepraszam was. Żeby znowu was nie zostawiać na tydzień, dwa bez filmu. No więc taki to by... Kurde, no nie umiem się dzisiaj wysłowić, przepraszam was bardzo. No tak to będzie wyglądało, będę się starać dla was właśnie nagrywać. O Boże, co ja tutaj zrobiłem. O. No właśnie, to jest to, o czym umiem jeździć. To jest to, o czym wcześniej mówiłem. Że ja umiem jeździć, tak? Mega. Zagapiłem się, no taki ze mnie zawodowy kierowca właśnie. Taki mega, że w ogóle. Wróciłem, przepraszam was bardzo, miałem telefon. Musiałem telefon odebrać, ale już jestem. I no. Jedziemy. 83 km. Ja się tutaj wlekam na tych zakrętach. Mamy taką trasę. Dzisiaj taka trasa, no tak sami widzicie, nie mamy żadnej autostrady. Cały czas takimi drogami krajowymi musi jechać. Zakrętasów wiele. Hamować co chwilę trzeba. Trzeba jechać jakoś, nie? Trzeba dojechać w końcu do celu. Też odpoczynek mamy za godzinę 19. Czasu gry oczywiście. A nam się tutaj jakiś kierowca, no tarabani nam drogę. Nie powiem, że nie. To trochę nam tutaj utrudnia jazdę. I jednocześnie też wjeżdżamy już do Austrii. Jesteśmy już właśnie, przekroczyliśmy piękną granicą w kolokwialnie mówię piękną, granicą między Czechami a Austrią. No, mamy rondo. Pewnie będzie musiał się zatrzymać. Albo i nie. O, jak dobrze, gościu, zjeżdżasz tutaj, przynajmniej nikogo nie będę mieć przed sobą. Więc super. Zjeżdżamy, Linz. W końcu mamy autostradę. Już prosto do miasta.
50 km Linz. Więc już bliziutko. Już niedaleko. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Zbieramy kasę właśnie na ulepszenia ciężarówki. Aby... No, wiem, wiem. Nie musicie mi o tym mówić. Ale cóż poradzić, towar się musi dowieść. No, musimy sobie pozbierać trochę na nasze ulepszenia ciężarówki. Ale jest już coraz, coraz lepiej. Mamy już... Po tej trasie będziemy mieli już 55 tysięcy euro. Po tej właśnie trasie. Więc całkiem, całkiem zacnie. Można myśleć, kiedy będzie można zrobić jakieś ulepszenia. I w międzyczasie nam odkryło miasto Linz. Wjechaliśmy właśnie do niego. I no, wyprzedzimy sobie tylko tą ciężarówkę, a nawet nie musimy. Sam nam zjechał. Trochę się śpieszę faktycznie. Bo no... Aha, dobra, już myślałem, że dostałem ten mandat, a to tylko spłacone raty. Dobra, bo no tak, bo my wzięliśmy pożyczkę na... Zapomniałem, że my wzięliśmy pożyczkę na ciężarówkę. Teraz musimy raty spłacać. No cóż, niestety, niestety. No ale cóż. Zarabiamy, no to... Jest całkiem, no... Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej bynajmniej. No a my już jesteśmy, no... Techniczno, praktycznie jesteśmy już pod firmą. 3 kilometry. Ale powiem wam, że te miasta tak rozbudowali. Powiem wam bardzo dobrze. Jeżeli ktoś by się zastanawiał, czy to dobrze, czy źle, to bardzo dobrze, bo te miasta teraz wyglądają o wiele lepiej niż wyglądały wcześniej, bo są bardziej rozbudowane.
Bo jak wiecie, no, jak jeździcie po Eurotrucku, już na pewno jeździcie po standardowej mapie, czyli tam no, zachodnia część Polski, Niemcy, część Francji, Holandia i Belgia. No to wiecie tam jakie tam są uszkodzenia mamy, no nie nasza wina. Mamy mandat. To nie, gość nas się wyrypał, jeszcze dostaliśmy mandat. Dziwne. No, ale wracając, tak właśnie jeździliście, to wiecie, jak te miasta wyglądają. To są po prostu trzy ulice w pionie, dwa w poziomie i tyle. A teraz są przynajmniej jakkolwiek one ulepszone, urozmaicone. Ale to jak na razie by było koniec naszej przygody z transportem. Dowieźliśmy nasz piękny towar do firmy RT Log. Jedyne co musimy zrobić, to zaparkować. No i zaczęło nam. I rozpadało się. Ojej, oj. Dobra, nie jest najgorzej. Nie, wjedziemy sobie inaczej. Musimy na lewe lusterko zaparkować. Na lewe lusterko najlepiej parkować. No. Zaparkowane. Dziękuję. Dowieźliśmy nasz towar. Pięknie, mamy nasz pieniążek. A ja oczywiście żegnam się z wami. I co, do następnego odcinku. Oczywiście pamiętajcie o zostawianiu pytań w komentarzach do filmów, zostawianiu łapy w górę i suba z dzwonem, aby nie ominęły was kolejne filmy, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, yo!